Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku wagi w Waszym czytaniu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Pamiętajcie, energie są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy ascendent. Tam również możecie otrzymać przekaz dla siebie. Także zobaczmy, o czym będzie ten rok dla Was, drogie wagi. Zaczniemy od energii takiej ogólnej, energii głównej na rok dwa tysiące dwudziesty szósty dla wagi. I co w miłości dla singli, czego możecie się w tym roku spodziewać w miłości, drogie single i osoby w związkach. Energia roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Hmm. Sprawdzimy też sprawy takie bardziej przyziemne. Biznes, finanse, hmm, wasza kariera zawodowa w tym roku i kwestie samopoczucia, waszej energii, zdrowia na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Oraz, oraz, słuchajcie, najważniejsza lekcja. Najważniejsza lekcja tego roku. Rada, przesłanie dla wagi. Drogie wagi, wygląda na to, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie dla Was takim e, rokiem, być może, gdzie pewna prawda musi zostać wypowiedziana, gdzie trzeba pozbyć się pewnych iluzji, niedopowiedzeń, mm, zrezygnować z jakichś półśrodków. Ten rok przedstawia się jako rok jasnych decyzji, jako rok takich rozmów, mm, które no, muszą się odbyć, tak? I jako rok spraw, które nie mogą być już dłużej zamiatane pod dywan. To może być czas, że mm, Mm. To może być taki czas, słuchajcie, gdzie, jakby to określić, o, może na przykładzie, tak, że mm, są w życiu takie momenty, że nagle dociera do nas y, jakaś taka prawda, że coś od dawna nie gra w pewnej sytuacji, w relacji, w pracy, czy w takim y, jakimś naszym podejściu do życia, że coś tu nie gra. Mm. I po prostu zamiast się wahać, zastanawiać, odkładać pewne sprawy na, na dalszy plan, my y, wybieramy konkret, tak? My mamy odwagę, żeby tak jakby ym, postawić sprawę jasno. Więc tutaj taka energia się zaznaczyła. W kontekście miłości dla osób, które w tej chwili nie są mm, w związku, dla singli, ja bym powiedziała dobra energia. Dobra energia, gdzie Wy poczujecie taką pewność siebie, gdzie poczujecie, że jesteście widoczne, widoczni, tak? Mm, że przyciągacie tą uwagę innych osób, bo macie w sobie taki naturalny magnetyzm. Ale karty wskazują, że mm, coś albo ktoś z przeszłości, bardziej ktoś, tak, może tutaj powrócić do Waszego życia. W kontekście emocjonalnym być może dosłownie, tak, tak jakby um, waga jest gotowa na to, żeby otworzyć się na miłość, poznawać nowych ludzi, tak, czuje to przyciąganie, ale mm, jakieś emocje mogą Was hamować. Ewentualnie dawny partner, dawna partnerka, tak? Czy też ktoś, z kim waga była blisko. Znajomość, która y, nigdy nie dostała szansy. Tutaj również może powracać. I na nowo, mm, na nowo tutaj to uczucie wręcz w tych, w tych przypadkach może się odradzać. Niewykluczone wy wszystkich będziecie chciały, chcieli odcinać, tak, drogie wagi, bo w niektórych przypadkach, wiecie, no to jest czytanie ogólne, tu jakaś znajomość mogłaby się udać, tak, pomimo, pomimo wcześniejszych jakichś niepowodzeń. A Być może jakiś też taki schemat emocjonalny powróci do Waszego życia, żebyście mogły, mogli go uzdrowić. Ale jak ja to odczuwam, to tak jakby właśnie, no, mocno skorpion się zaznacza, ale to nie musi być nikt spod tego znaku, tak? To tak jakby ktoś odzywał się do nas po latach, po jakimś dłuższym czasie właśnie tutaj jakiegoś milczenia, ale Wy już jesteście na innym, na innym poziomie, tak? Już jesteście w innym miejscu, już nie jesteście tą samą osobą i teraz to Wy będziecie decydować, czy, czy to tylko jakaś nostalgia, tak? Was ciągnie do siebie, czy może idzie za tym jakaś realna wartość. W niektórych przypadkach również tutaj waga, jeżeli ta przeszłość z Wami nie rezonuje, tak? Na zasadzie nie ma kto wracać, to jest temat zamknięty absolutnie, no to tutaj waga mogłaby spotkać w tym roku w swoim życiu jakąś bratnią duszę, tak? Kogoś, z kim bardzo szybko poczujecie, że kurczę, no, nadajemy na podobnych falach, wręcz na tych samych. I tutaj bardzo szybko to może, jak to się mówi, zaklikać. Jeżeli chodzi o relacje stałe, w relacjach przede wszystkim pokazany jest taki rok, ja bym powiedziała, rozwoju, ale też i stawiania granic. Bo z jednej strony Wy możecie planować przyszłość, myśleć o różnych takich wspólnych przedsięwzięciach, ale z drugiej strony tutaj jakby waga pokazuje, że chce um, obronić, tak, swoje stanowisko, bo te wizje mogą być trochę różne. Um, ewentualnie to Wy będziecie próbowały, próbowali coś przeforsować, a partner czy partnerka będą mogli stawiać opór. I ja bym powiedziała, że to może Was zaprowadzić do tego, że, że tu pojawi się taka, taka możliwość rozwoju tej relacji, pogłębiania tej relacji. I niekoniecznie Wy musicie walczyć ze sobą o to, kto ma rację. Być może to będzie walka o relację, o to, żeby mm, żyło nam się lepiej, e, żebyśmy właśnie tutaj mogli spojrzeć tak optymistycznie na to, co nadchodzi.
Więc to mogą być takie, wiecie, mówię, wspólne plany, być może dotyczące zmiany miejsca zamieszkania, zmiany pracy, jakichś ważnych przedsięwzięć, powiększenia rodziny, tak? I dla kogoś to będzie ważne um, i nie będzie chciał odpuścić. A, a druga, druga strona, um, um, no mówię, może tutaj jakby stawiać opór, tak? A, taka energia. Również jeżeli jesteście w jakimś momencie kryzysowym, ja tutaj nie widzę rozstań, jakichś takich zakończeń. Raczej właśnie czas prawdy, tak, wychodzenia ewentualnie właśnie z tych iluzji, stawiania bardziej na swoim, ale widać, że tutaj żadna ze stron właśnie nie chce odpuścić, tak, tej, tej relacji, nawet pomimo kryzysów. Jeżeli chodzi o karierę, finanse, te sprawy zawodowe, no bardzo ciekawa kombinacja, bo z jednej strony mamy pokazane takie, mamy pokazaną energię wycofania, analizy, takiej pracy dla samego siebie czy samej siebie we własnym tempie, a z drugiej strony energię satysfakcji, spełnienia, zadowolenia. I być może w tym roku będziecie pracować mniej, tak? Tak jakby bardziej pod siebie, a nie po to, żeby otrzymywać jakieś nagrody, pochwały i tak dalej, wyróżnienia, tylko bardziej dla siebie. I będzie to praca po prostu również bardziej satysfakcjonująca, praca nad własnym projektem, nad, roz, nad, roz, nad rozwojem, być może własnej działalności, swojego hobby. Mm. Jakby ważniejsze będzie tutaj dla Was to, czy Wy dobrze się czujecie w tym miejscu, w którym jesteście, z tymi ludźmi, niż ta opinia i poklask ze strony no, czy bliskich osób, czy ze strony współpracowników. Może też waga w tym roku zrezygnować z czegoś, co było jakieś takie, wiecie, w cudzysłowie, nie wiem, prestiżowe, z jakiegoś awansu, wyróżnienia właśnie, czy z jakiejś funkcji, która Was wypalała. No i paradoksalnie będziecie odczuwali większy spokój i większą radość ze swojego życia zawodowego, tak? Tutaj też to może być dobry rok na rozwój własnej działalności, na otworzenie czegoś swojego i, i takiej pracy właśnie w skupieniu, z cierpliwością, ale te pierwsze jakby owoce, efekty jak najbardziej w tym roku Wy możecie, słuchajcie, otrzymać.
Czy w postaci właśnie zwiększenia tu finansów, czy w postaci takiej satysfakcji i właśnie zadowolenia. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zdrowie, samopoczucie, energię w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, drogie wagi, no, tutaj możecie wprowadzać jakąś stałą rutynę do swojego życia, tak? Tu jest dużo o takim dbaniu um, o ciało swoje poprzez regularność, poprzez um, jakąś taką strukturę, odpowiedzialność, tak jakby waga miała zadbać o te fundamenty zdrowia, o tą równowagę w swoim życiu, dzięki czemu będziecie miały, mieli poczucie, że odzyskujecie taką kontrolę nad energią. Mm, może chodzić o takie prozaiczne rzeczy, tak? Ok, dbam, żeby te, ten, ten mój sen był, um, słuchajcie, zdrowy, tak? Dbam o to, żeby te godziny snu były regularne. Tu mogą zapaść jakieś konkretne decyzje zdrowotne, ale bardziej mam wrażenie dotyczące Waszych codziennych nawyków, tak? Bo tu jest konsekwencja przede wszystkim. Wybieram konsekwencje zamiast chaosu. Mm. Więc to pod względem takim energetycznym, zdrowotnym może być dla Was jak najbardziej e, pozytywny i dobry rok. I najważniejsza lekcja tego roku. A tutaj ja bym powiedziała, że waga uczy się takiej emocjonalnej dojrzałości i balansu, tak? Dbania o tą równowagę, czyli nie uciekania w skrajności, nie, nie, nie poświęcania się kosztem siebie, tylko właśnie ta, ta równowaga będzie dla Was podstawą. Że okej, ja mogę być empatyczna, mogę być empatyczny, ale nie kosztem własnych granic. Że możecie pomagać innym, ale nie chodzi o to, żeby ratować wszystkich. Więc tu y, waga uczy się bardziej słuchać swoich emocji, swoich odczuć, tak? Mm, bardziej dbać o ten swój dobrostan, bo wtedy też możecie y, również bardziej zadbać o innych, tak? Jeżeli Wy jesteście właśnie w tej równowadze. I rada, przesłanie, szóstka denarów. No i właśnie, i znowu o równowadze, słuchajcie, znowu o równowadze, tutaj przede wszystkim w tym wdawaniu i braniu, więc rada jest taka, żebyście nie dawały, nie dawali za dużo.
Chodzi znowu, tak, o ten, o to takie eksploatowanie się. Oczywiście też nie bójcie się przyjmować, bo być może część z Was z tym ma problem, żeby otworzyć się na to otrzymywanie. Tak jakby tutaj należy pamiętać, że te relacje, praca, nie wiem, emocje, to wszystko ma działać w obie strony. Nie może być tak, że tylko Wy się staracie. Jeśli coś jest jednostronne, będzie jednostronne w tym roku, no to tu bardzo szybko mm, no ta energia pomoże Wam to zobaczyć jasno i klarownie i zrobić z tym porządek. Czy wyjaśnić pewne kwestie, porozmawiać szczerze, czy odciąć się od znajomości, które mm, no właśnie są jednostronne. I zobaczmy, słuchajcie, podział na kwartały, jak to będzie wyglądać. Może coś tutaj karty dopowiedzą. Pierwszy kwartał roku dla wagi, drugi kwartał, trzeci kwartał roku i czwarty kwartał roku. Pierwszy kwartał. No właśnie, już wygląda na to, że wraz z początkiem roku, moi drodzy, wychodzicie z jakichś takich niedopowiedzeń, ewentualnych gierek. Koniec tutaj kombinowania, koniec jakiegoś takiego unikania prawdy przed sobą czy przed innymi. No i chodzi o to, żeby zrobić ten pierwszy krok. Nawet jeżeli nie wszystko jeszcze będzie idealne. Więc yy, ja bym powiedziała, że to jest taki kwartał, gdzie z odwagą ruszacie naprzód, tak? Zamiast tutaj kalkulować, kombinować, zastanawiać się, opracowywać strategię. To może być właśnie ten czas, gdzie Wy zdecydujecie się na jakąś szczerą rozmowę, która była odkładana od miesięcy. To może być jakiś nowy projekt, I, i decyzja, tak? Decyzja, by, by spróbować czegoś nowego. Pomimo na przykład strachu i lęku, albo pomimo reakcji, tak? Takich no niekoniecznie przychylnych z otoczenia. Więc tu waga w pierwszym kwartale mówi czemuś, czy też komuś, tak? Mm, jestem gotowa, jestem gotowy. Um, czy też mówicie o tym, co czujecie tak naprawdę, zamiast tutaj pewne tematy, mówię, analizować w, w nieskończoność. Także moment prawdy. Jeżeli chodzi o drugi kwartał roku, no to może być jeden z takich najmocniejszych, albo przynajmniej tak, jeden z mocniejszych momentów w tym roku. Bo ta dziesiątka mieczy pokazuje ostateczne jakieś zakończenie czegoś, co no niestety już dawno nie działało. I to może być bolesne, ale jest konieczne, czy też będzie konieczne. Może chodzić o relacje, może chodzić o współpracę i no i tutaj trzeba będzie mm, przyjąć jakby do wiadomości, że nie wszystko jest nam dane na zawsze, że nie każda relacja czy nie każda współpraca jest na zawsze. Więc tutaj y, może dochodzić do zakończenia u niektórych jakiejś relacji, która była nierówna. I tak jak powiedziałam w ogólnym czytaniu, ja nie widzę tu takiej energii, która by wskazywała na, na zakończenie, ale pamiętajcie, że są różne historie. I każdy z Was jest trochę w innej sytuacji. Pamiętajcie też, że nie musi chodzić o relację romantyczną. To może być relacja przyjacielska, czy właśnie być może chodzi o zerwanie współpracy zawodowej, w której okaże się, że było więcej, no więcej strat niż zysków. To jest taki czas, gdzie możecie sobie uświadamiać, że no nie ma już tego wspólnego języka, tak? Nie ma, nie ma tej płaszczyzny porozumienia. Tylko że to nie jest porażka i to nie wygląda jak porażka. To jakbym powiedziała, że zakończenie naprawdę czegoś trudnego, um, czegoś, co was wypalało, drenowało, ciągnęło w dół. Tak jakby to było uwolnienie. Uwolnienie, a tym samym zwolnienie miejsca na coś zdrowszego. No i trzeci kwartał um, No, to tak jakby łączy się, nie? Że po tym drugim kwartale przychodzi ta ulga i taka mentalna zmiana. To może być również zmiana miejsca zamieszkania. Czyli jakby idziecie na takie spokojniejsze wody. I to jest doskonały czas, żeby puścić to, czego kurczowo się do tej pory trzymałyście, trzymaliście. To może być taki czas, gdzie waga emocjonalnie odcina się od przeszłych dramatów, gdzie waga zmienia środowisko, zmienia sposób myślenia, zmienia swoje priorytety, na przykład zdrowotne, ale też mm, pozwalacie sobie na jakąś stratę, która, no jakby się temu przyjrzeć, wcale nie jest stratą, tak? Bo, bo wyjdziecie dalej w kierunku czegoś właśnie zdrowszego. Więc pomimo bólu, tak, waga, waga idzie, idzie dalej. Mm, akceptując jakby te emocje, które się pojawiają. No i czwarty kwartał, słuchajcie, ta końcówka roku. Mm, końcówka roku przynosi Wam odzyskanie nadziei. Ale jest jeden warunek, tak, że nie będziecie wracać do jakichś starych schematów. Bo Wy macie tutaj szansę podnieść się po rozczarowaniu. Tylko trzeba wiedzieć jedno, tak, żeby, bo ta karta nam się tu również odwróciła, karta śmierci, tak, żeby, żeby nie wskrzeszać do życia, nie reanimować tego, co już się skończyło. A propos właśnie jakichś takich wracaczy. I być może tak będzie, że ktoś z przeszłości będzie próbował wrócić, ale jeżeli wy będziecie czuły, czuli, że to już nie jest wasza droga, no to wiecie, co robić. Bo tutaj oczywiście mogą pojawić się pewne pokusy, tak, a może jeszcze raz, jakby spróbujmy i tak dalej, ale myślę, że ten rozsądek wygra. Że wy zamkniecie ten rok z większą świadomością siebie, nie oglądając się na siebie. Więc no, rok dwa tysiące dwudziesty szósty to tak jak powiedziałam na początku, rok prawdy i być może trudnych, ale koniecznych zakończeń, tak? I mówię, to może chodzić też o pracę.
A jeżeli pracujemy gdzieś bardzo, bardzo długo, no to nie zawsze jest to łatwa decyzja, żeby od tak rzucić się w wir czegoś nowego. Ale wy świadomie w tym roku wybieracie siebie. I tak trzymać. Także wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.